Czas obudzić się ze snu zimowego. Sen zimowy zapadłem i się czas najwyższy obudzić. Może ten film ma spowodować właśnie przebudzenie. Yy, na wstępie chciałem coś zacytować. Prawie czytam, bo się tego nauczyłem na pamięć. Rozpierniczmy tą szkołę, może znowu będą wakacje. Ty idioto, ty głupku, zamienię cię w potwora. Na dwóch stronach, tu się zatrzymajmy, na dwóch stronach literatury szkolnej takie rzeczy można tylko na dwóch stronach. Szko- <clears throat> Książka jest opasła, kurczę, nie mam jej tutaj, bo miałem ją jeszcze dzisiaj, gdzieś chyba poszła do domu, bo miałem tą książkę i w książce Olbrzym, to jest seria jakichś, jakichś lektur. To jest lektura. Te dwie, na dwóch stronach przeczytałem tylko te teksty, które przed chwileczką zacytowałem. Uwaga, i nie jest to lektura dla licealistów, nawet nie dla gimnazjalistów. Jest to lektura dla dzieci, które mają dziesięć i dziewięć lat, bo to jest dla czwartej klasy, gdzie jest ten rocznik łączony, jest chyba dziesięć czy jedenaście. Cokolwiek by nie powiedzieć, słownictwo wyszukane, fantastyczne i najciekawsze jest to, że takie książki serwują nauczyciele. Jasne, że na, taką książkę serwuje najpierw edukacja i Ministerstwo Edukacji powinno się dość mocno, mocno zastanowić nad tym, czy y, takiego, taki chłam podawać dzieciom, czy tam nauczycielom, którzy to wybierają, ale w końcu mam pytanie, czy nauczyciele mają również oczy i uszy. E, oczywiście, jako że przeczytałem to w lekturze, idę do pani najpierw wychowawczyni, pani wychowawczyni mówi, że mam się udać do pani, która wybiera takowe lektury, więc idę do pani z, takowego, z takowym zapytaniem. No i oczywiście, jako że jestem również i staram się być, no jestem wierzący i może nie jestem idealny, na pewno nie jestem idealny, natomiast idę do pani z wychowania, z języka polskiego i przedstawiam sytuację, że my wprawdzie nie używamy takiego słowa w domu, a przynajmniej się staramy nie używać, bo to różnie bywa i wcale, i, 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 i to słownictwo, które jest tutaj zapro, zaproponowane w tej książce, kompletnie nam nie pasuje. I y, czy możemy, poprosiłem, czy mogę prosić panią o to, żeby dziecko miało zamiennik y, lektury.
Na to pani nauczycielka powiedziała, ale skąd? Może pan zadbać o na- nauczanie indywidualne i proszę bardzo. A pretensje proszę mieć do Wydziału, do Ministerstwa Edukacji. I próbowałem coś powiedzieć, oczywiście jakby nie, niekoniecznie zostałem dopuszczony, znaczy zostałem dopuszczony, to co powiedziałem. Natomiast pani powiedziała, że nie możemy trzymać dziecka pod kloszem, nie możemy dziecka chronić, bo musi być uodpornione. I komu jak komu, ale mnie to yy, trzeba mówić, ponieważ ja jako stary komandos wiem, że moja, moja edukacja była yy, normalna, czyli też nie, trzymały, nie trzymany byłem pod kloszem, ale takie słownictwo za moich czasów się nie nadarzało, przynajmniej w książkach. Wiadomo, w życiu jest różnie, natomiast książki mają edukować. Jakimś dziwnym trafem, ostatnio nie mam, nie mam, nie mam farta na y, grono pedagogiczne, mimo że naprawdę kocham wielu z nich i, i są moimi dobrymi znajomymi lub przyjaciółmi. Y, I ostatnie te, y, ostatnie te, y, ten strajk doprowadził do tego, że napisaliśmy y, protest jako jedyna szkoła w Gliwicach. Spotkaliśmy się z brakiem akceptacji takiego zachowania, a jak to wszyscy mówią, mamy do tego prawo. Ja dbam o swoje dziecko, przynajmniej o edukację moich dzieci. Guzik mnie powinno interesować pieniądze nauczycieli, aczkolwiek mnie interesują, ale, do, ale pewne rzeczy mają yy, pewne granice. Moja cierpliwość jako rodzica i wielu innych, z którymi rozmawiam, też jest, była na wykończeniu, w związku z tym przy, w apogeum tego strajku e, zgłosiliśmy to do Wydziału Edukacji. Spotkało się to z tym, że pani przewodnicząca zrobiła wszystko, żeby na Wydziale Edukacji to pismo nie zaistniało. Ehm, Bardzo lubię grono pedagogiczne, natomiast mój protest był spowodowany, był skierowany głównie do tych, którzy strajkują i nie dają się przekonać do tego, że trzeba rozmawiać. Nie uczą przez to dzieci negocjacji, tylko, tylko uczą postawienia się i, mówią, i mówić nie, bo nie. Rozumiem, można walczyć o kasę i trzeba walczyć o kasę, jeżeli jest takowa. Natomiast załatwienie sprawy w czasie egzaminów poniżej pasa. Wiem, że to nie jest wina nauczycieli, ale jeżeli mają takiego przewodniczącego, to z kim przystajesz, takim się stajesz. Mam takie wrażenie. W związku z tym jakoś nie mam farta do nauczycieli i ta, a ta lektura to mnie, to mnie rozwaliła totalnie. No i teraz się zastanawiam, głęboko się zastanawiam, może ktoś mi pomoże, Może pod spodem napiszcie, co o tym myślicie i jakie, powiedzmy, rady, bo jeszcze się zastanawiam, czy napisać tylko do, wydzia- do Wydziału Edukacji, czy też napisać do pani dyrektor, czy też napisać do Ministerstwa Edukacji. Pewnie napiszę, ale zastanawiam się, do kogo, kogo jeszcze i wyrażę swoją niechęć albo, albo brak akceptacji do, te, do tego typu, w cudzysłowie, lektur. Bzdety totalne i, i chłam nad chłamem. Pani oczywiście po jakiejś tam delikatnej, starałem się dyskusji, powiedziała, że to jest fantastyka. To powiem więcej. Zrobię z ciebie potwora. To jest chyba książka Magiczne Drzewo, pod spodem w opisie napiszę, co to za książka. Niestety ona może jest i fajna, ale niech to będzie fajna książka dla takich ludzi, którzy już operują słowami i nie boją się igrać. Nie bez powodu napomniałem na początku, że jestem katolikiem. I jako katolik nie wyobrażam sobie, żeby kiedy wychowuję swoje dziecko w wierze katolickiej i uświadamiam jej, uświadamiam jej, że wszelkie okultyzmy, wszelka magia jest ciężkim grzechem i wchodzenie w te takie niewyjaśnione, znaczy wyjaśnione przez ludzie wierzący wiedzą, co oznaczają, ale wca- i wcale to nie jest zabawa, więc ja się nie godzę na to, żeby przemycać mojemu dziecku, że się tak wyrażę w prosty, w prosty sposób, szatańskie metody i, i jakby przemycania swoich ideologii złych, notabene grzesznych, dziecku. Ja wiem, teraz, teraz, non stop, katolicy jesteśmy pod, pre, pod pręgierzem, w zasadzie na gorąco jesteśmy na, w ataku na Kościół i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jako świecki, ale, ale członek Kościoła Świętego, mam prawo zdecydowanie powiedzieć nie takiemu chłamowi jak takowe książki. Jakoś nie ma problemu, żebyśmy, kiedy my mieliśmy swoje, pamiętam, nie wiem, w której to klasie była, Mój przyjaciel Słoń, czy jakieś tam inne rzeczy. To było, to była historia pokazywana, a nie słownictwo. No, potem się dziwimy, że ktoś, kiedy wprowadzamy na początku delikatnie, że się tak powiem, rozpierniczmy z szkoły, będą wakacje, do czego to nawołuje, szanowni kochani rodzice i, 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 i nauczyciele? Do agresji? Nie, to nie do agresji, nie, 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 to tylko takie, to tylko taka kulturowe zwrot, nie? <laughs> Po prostu, nie wiem, no jeżeli ktoś to czytał i rozumie, co to jest, no może nie rozumie. Rozumiem, że nie rozumie. To jest wytłumaczone w jakiś sposób i dlatego może ten film nie jest aż taki ostry, bo gdybym był ostry, to, to naprawdę mógłbym być nieprzyjemny. Natomiast jakoś, jakoś nie dochodzi do mnie.
żeby się, żeby nie dociekać. No z natury jest, magia kiedyś była, no kurczę, ja jestem stary chyba człowiek, bo kurczę, w moim, w moim odczuciu nie pamiętam, żebym miał jakieś takie właśnie kwestie takiego słownictwa lub też właśnie czarodziejskich historii i tak dalej. Hmm. Wiemy, że naszpikowane są filmy i, i, i książki, ale lektury powinny zostać lekturami wolnymi od tego typu yy, historii skądinąd nikomu niepotrzebnych. To tyle, jeśli chodzi o, o tą książkę i o moje spotkanie z panią nauczyciel. Wiem, skąd, wiem również, że to, iż można zmienić um, lekturę, jest oczywiste, bo to jest tylko kwestia dobrej woli. Więc y, kiedyś pamiętam, skrytykowaliśmy, jak y, inne z naszych dzieci było w szkole, skrytykowaliśmy, żeby czytać Harry'ego Pottera. Mój syn nie czytał Harry'ego Pottera. Nie było problemu. Pani, pani y, z języka polskiego powiedziała, nie ma kłopotu. Ale to chyba była inna szkoła i to... A przepraszam, nie, to ta sama szkoła. <laughs> To była inna pani? O, na pewno. I może pani zrozumiała, że myśmy, ja wtedy te same argumenty, bo to również jest grzech. I granie, i mówienie, albo wkładanie sobie... Aha, jeszcze jedna rzecz, myślę, że kluczowa w tym wszystkim. Otóż w międzyczasie dziecko zaczęło czytać tą książkę. Nie wiem, że to, ja nie wiem, czy to jest dokładnie w tym czasie, że to akurat to miało wpływ, ale jakimś dziwnym trafem przyszło do nas ze dwa razy w nocy, bo się boi, bo jakieś tam jakieś wielkie coś. Poszło do, do toalety w nocy i przybiegło do nas, żeby, żeby i spała z nami. Więc coś mi mówi, że wcale taki głupi nie jestem, jak to mówi mój znajomy, głupi nie jestem. Więc wcale nie jest to tylko jedna zabawa. Wystarczy, ja to kiedyś prowadziłem wywiad z, z Kubą i z, z Dawidem, z paroma osobami, które były zniewolone lub opętane. I wcale to nie jest zabawa i granie z demonem. Demon robi wszystko, żeby cię lekko podpuścić, a potem wchodzi z kopytami w twoje życie i rozrabia i może nawet tego nie widzisz, ale po jakimś, po jakichś kilku latach odchodzisz od kościoła, a po kilkunastu kolejnych latach odchodzisz od żony lub od męża. I, i ktoś może powiedzieć, no stary, przesadzasz, ale to, ale to co, to weź przestań demonizować, weź przestań, nie? Mm. Mm. Chyba, chyba, chyba przestanę, yy, przestanę się dziwić, że coś takiego ludzie mówią, chociaż za każdym razem mnie trochę dziwi, kiedy ludzie, którzy chodzą do kościoła, mówią, mówią to i owo. Ja niestety usłyszałem, o, egzorcysta się znalazł, więc no Kiedy powiedziałem, że to jest grzech i że bywałem przy paru egzorcyzmach i, i, że, i że widziałem naprawdę straszne rzeczy, no to, no to właśnie co nieco usłyszałem na rozchodne. Lekko się zdumiałem, lekko się zdenerwowałem, a z drugiej strony stwierdziłem, no dobra, może brak, może niewiedza, no ale oczekujemy od nauczycieli, że będą wiedzieć. Ja natomiast oczekuję, że moje dziecko na pewno nie będzie karmiło się takim chłamem i nie będzie czytało choćby, choćby nie wiem co. I teraz <clears throat> jeszcze raz proszę o radę, może ktoś mi powie, co mam z tym fantem zrobić. Tak na gorąco, na gorąco, ale już po jednym dniu, więc y, lekko chłonąłem, czy po dwóch i, i tak się ciągle z tym <laughs> mierzę. E, w związku z tym kłaniam się nisko. Następny film niebawem, już jakiś tam nagrałem, ale, ale kiedy ja to obrobię, Boże drogi, sam Pan wie, sam Pan Bóg wie. Tyle na, na tą okoliczność. Kłaniam się nisko. Komandosi wszystkich krajów, łączcie się. Subskrybuj mój kanał, jeżeli masz ochotę parę takich informacji, parę takich filmów krajoznawczo-naukowych yy, usłyszeć.